Na tej karcie znajduje się ponad dziesięć tysięcy złotych, które będziemy w dzisiejszym odcinku chcieli wysłać do streamerów oraz do streamerek. Założenie, widzowie, jest bardzo proste. Wchodzimy do małych, dużych oraz średnich liczbowo streamerów. Pytamy się ich ładnie w donajcie, czy zagrają w naszą gierkę, bo tak, widzowie, się składa, że przez ostatnie parę miesięcy ja oraz cała ekipa pracowała przy takowej, którą wy też możecie sobie zagrać tak swoją drogą. No jeśli owy streamer bądź streamerka zdecydują się po donajcie za około sto dwieście złotych wejść i pograć, wysyłamy im tyle złotych, ile mają widzów w tym momencie. Tylko i wyłącznie za wejście do naszej gry i pokazanie jej na streamie. Z większych ciekawostek mamy dostęp do nawet takiego narzędzia, które może zbadać ruch, który potencjalnie wygenerował streamer bądź streamerka. Więc myślę, że to może się nam przydać, jeśli chcielibyśmy zbadać, ile zarobimy, na przykład wysyłając komuś dwa tysiące złotych. No i oczywiście też biorę poprawkę na to, że większość osób ma jednak community plus osiemnaście i że to nie jest takie normalne lokowanie, tylko po prostu wbicie się na streama i zdonatowanie typa bądź typiary. Co ciekawe, reklama u streamerów waha się od tysiaka do nawet piętnastu tysięcy złotych za pojedynczego streama. A u kogo uda się nam zrobić reklamę taniej? Przekonacie się sami. Wchodzimy do kogoś na streama, scrollujemy dalej, klikamy donate, wpisujemy swój nick, wpisujemy kwotę, dokonujemy płatności.
Ja pierdolę, Yoshi, co jest? dwieście złotych? Ja nawet nie wiedziałem, że mam text to speech.
Dobrze, Evron, że nie wbiłeś na mój tryb w Robloxie, bo wisiałbym ci pięć tysięcy dziewięćset osiemnaście złotych. Ale dzięki, Evron, pozdrawiam. Ozdoki, dziewczyna Kacpra Ritza. Siema, zagrasz w moją grę w Roblox? To w ogóle tak brzmi komicznie, że to jest masakra.
Wow, mega!
Ale serio, widzowie, spokojnie, nie tylko tym się dzisiaj będziemy zajmować. Proszę, widzowie, kolejna płatność.
Copyrightowana nuta, oh yeah.
Oh yeah, dzięki.
Dzięki za wasze komentarze. Yoshi, jest taki problem, że ja nigdy nie grałam w, Lo w Roblox. Ja nie wiem, ja nie umiem.
Nie, widzowie, nie odpuszczę, nie odpuszczę.
Jak mi zrobisz tutorial, nagrasz szczegółowy tutorial, jak się gra w Roblox, to przemyślę.
Dobra, wysyłamy tutorial w donatach. Roblox kropka com, robisz konto, wpisujesz... Dobra, widzowie, kolejna płatność idzie.
Rob... Kolejna copyrightowana nuta, <laughs> Matko Boska! Czyli to jest gra w grze.
Tak.
A, nie strasz mnie!
Teraz ty nie odbierasz na Discordzie.
Tak, bo jestem zajęta. O, szafa przyszła.
No siema.
Szafa przyszła. Niektórzy potrzebują czterech pracowników, żeby wnieść szafę. A tutaj, proszę bardzo, szafa wnosi się sama. <laughs> Przepraszam, Kacper, super jesteś, naprawdę. W ogóle, widzowie, sorry za mój głos dzisiaj. Pewnie już zauważyliście, że brzmię jak Arturo, taki tiktoker. Ale no tak wdarłem mordę wcześniej, gdy pobiliśmy dosłownie rekord Polski w ilości graczy naraz, że wow, wow, wow.
Chcielibyście, żebym grała w Robloxa na następnym streamie? Bo skoro teraz kończymy The Forest z Kacprem, co stoi na przeszkodzie, żeby zagrać w Robloxa?
Dobrze, widzowie, przekonaliśmy osobę, no ale niestety nie wbiła, więc musimy polecić głębiej. Kolejny odcinek z donate'ów piętnaście tysięcy lajków, dlatego zjedźcie sobie na dół, zostawcie lajka. Sub też mile widziany, bo ostatnio rozwija się nam kanał potężnie. Proszę w komentarzu napisać miłego dnia, żeby każdy miał super dzień. W ramach ścisłości, moja gierka jest zrobiona na silniku Robloxa. Roblox to silnik taki jak Unreal Engine, na którym stoi chociażby Fortnite, tylko że no inny, więc Roblox to nie jest gra, to jest e, Silnik, platforma do robienia gier. Również trzeba mieć programistów, graphic designerów do robienia tekstur, osoby do modeli trzy D oraz wielkie głowy do wymyślenia całej ekonomii czy gameplayu. Więc by zrobić ten film, potrzebowaliśmy dosłownie czterech miesięcy. Dlatego, drogi widzu, dwadzieścia tysięcy like, kolejny film z donate'ów i w komentarzu napiszcie, czy pogracie sobie w Jumping Pet Simulator, czy raczej jesteście w targecie. Bartosz! Your tip dwa jeden trzy siedem. Mega dopasowany pod odbiorcę, naprawdę. Siema, zagrasz mój tryb Roblox? Nie no, dwieście złotych, wydaje mi się, że to już jest takie, wiecie, że zwróćcie uwagę na tego donate'a. tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć złotych, jeśli zagra.
Uwielbiam Roblox. Oczywiście, że zagram w twój tryb Roblox.
Dziękuję pani za polecenie Red Bulla.
Ej, a jeśli to jest tryb w Roblox, gdzie na przykład mogę grać w szachy w Robloxie?
Stary, możesz, ale nie na naszym trybie.
Yoshi, a czy ja mam wziąć teraz udział w twoim Roblox Game Challenge?
Tak, oczywiście.
A można?
Dobra, widzowie, on w to leci.
Stary, teraz weź udział.
No dobra.
Tak, to się dzieje! To się dzieje, let's go!
Roblox Jumping Pet Simulator. Visitor sto siedemdziesiąt cztery K?
Tak!
Okej, to ja muszę stworzyć konto.
Robi konto specjalnie, żeby zagrać! Let's go!
Username not appropriate for Roblox? Mamon jest zakazane? No i widzowie, ja nie wiem, czy ja potem stanę na nogi.
Niewygodnie mi się siedzi.
<laughs> Nie no, nie wytrzymam zaraz, nie? dziewięćset złotych w tym momencie. Jeśli on tam wejdzie, to to się dzieje. To się dzieje! Let's go!
<laughs> Ale jaja!
Dobra, widzowie, tysiąc dziewięćset trzydzieści trzech widzów. Płatność poszła.
Kur... Będzie przypał, wchodzę na salony.
O Boże święty!
W sumie w dupie rap mam ten.
Matko, to ja dziękuję. A ja jeszcze nie zacząłem grać. Od ilości widzów. Ja dopiero stream odpaliłem. Kurwa, jaki skok!
Wiedziałem, jak to ograć, wiedziałem.
Nie ma co być pazernym, widzowie. Odpaliłem Roblox za dwa tysiące złotych. Czy ja mogę na tym nagrać odcinek?
Normalnie.
Brakuje mi muzyki, to jest jedyny fakt. To, to funk jest dobry pod TikToka. Jak Mamon! Sto, setny level, pro player.
Te, dawaj Wojsia, dobra, wbijam do niego. Witam, dzień dobry.
Siemaneczko, hejka.
No hejka.
Coaching z Roblox?
Nie, dawaj, zapraszam.
Strasznie mnie wkur... już na samym początku. Nie wpisałeś kodu Mamon w sklepie.
Żartujesz.
Nie, znaczy akurat żartuję.
W ogóle ja w to uwierzyłem! Ej, to by było mocarne!
<laughs> Ale nie no, możemy, stary, wiesz, kodzik Mamon zrobić, nie ma problemu, ale stary, bo słabego peta masz.
Ale z ciebie bambik.
Rozumiesz, tu chodzi o to, żeby zdobywać lepsze pety. I musisz sobie wpisać na przykład kod Yoshi i masz fajnego peta, stary, takiego mega.
Stary, zrób to. Turniej wszystkich z Twitcha streamerów.
Turniej streamerów, stary, w Jumping Pet Simulator mówisz, żeby zrobić?
Tak, biorę udział.
Zajebiście, stary. Słuchaj, naciśnij se kotka, wejdź se w ekwipunek i tam sobie zakładasz zwierzaczka. Bo to, że ty masz jednego, to tam ch...
nie?
Mogę mieć dwa?
Możesz mieć, stary, nawet trzy, a jak kupisz za Robuxy Game Passa, stary, to możesz mieć nawet siedem.
Robuxy? Ty, to jest ta waluta, która stała przez chwilę lepiej niż waluta Rosji, tak?
Tak, tak, w ogóle kiedyś właśnie jeden Robux był <laughs> droższy od jednego rubla, więc inwestycja w Robuxy, widzowie, jest zawsze lepsza, pamiętajcie.
Jeszcze jak?
sto dwadzieścia złotych za tysiąc siedemset Robuxów. Poczekaj, i co ja za to kupię? Mo- o, ja najlepszego peta.
Znaczy to wiesz, to jest najlepszy P S item shopu, nie? Ale no lepiej Game Passy sobie kupić. Ale dobra, stary, zanim wydasz pieniądze i zasilisz moje konto z powrotem, możesz mi zrobić tego streama na Discordzie?
Mogę.
Na lewo masz taki teleport, co nie? Taką ikonkę. Odblokuj sobie to, to ziemia, naciśnij tą kłódeczkę, kup sobie, akceptuj i tepnij się tam teraz. I stary, teraz za tobą, tam w tym zamku, co nie? Jak masz ten zamek, to tam, stary, masz jajka.
To są smocze jaja. O cholera!
I sobie te jajka otwierasz i masz pety nowe.
Opening jajka, widzowie.
Silver peta będziesz miał. O, Silver Capybara, dostałeś rare, stary, masz dwadzieścia pięć procent na nią. Te liczby, co są przy tych petach, to jest ilość coinów, którą dostajesz za skok na chmurkę. Czaisz, o co chodzi.
Czyli skaczę i normalnie kupuję jajka po to, żeby lepiej dostawać pieniędzy za skoki. Nie no, coś naprawdę mega przekminione. Ale mogę mieć tylko trzy pety.
Na razie trzy, ale no mówię, jakbyś stary się wkręcił, Robuxy wydał, albo po prostu ewentualnie sobie wbił bardzo dużo kaski, no to możesz sobie kupić dodatkowe sloty, nie?
A jest jakiś taki poziom trudności człowiek?
Grałeś w M M O R P G kiedyś? Chociaż nie, ty chyba tylko w szachy grałeś w życiu, nie?
No raczej, znaczy w Metina bardzo dużo grałem.
To stary, to jest tak, jakbyś grał w Metina, tylko zamiast dzikie psy nawalać po pysku, to skaczesz po chmurkach, nie?
A mogę w to zagrać z widzami?
Możesz, możesz.
Ej, i oni będą lifetime na serwerze?
Tak, mogą być w czasie rzeczywistym.
Czekaj, widzowie, zapraszam. Jak przegracie ze mną wyścig, to wymyślimy wam karę.
<laughs>
Pierwszy raz w ogóle gram w Robloxa, wiesz? Dotychczas widzowie bardzo prosili o Robloxa. Naprawdę, każdego dnia pytali.
Roblox to jest silnik do gier, nie?
Ale że widzowie pytają, jak się nazywa ten symulator i nie wiedzą?
Ja nie mogę, że nie, widzowie nie wiedzą, że Jumping Pet Simulator to się nazywa i wystartował dzisiaj o osiemnastej, mieliśmy trzydzieści tysięcy osób w jednym momencie. Nie, no mega stary, że nie wiedzą.
Przecież ty zostaniesz multimilionerem po tym.
Wiem, stary, ja kupię apartament na Złotej, to cię zaproszę na rundkę w szachy, coaching zrobimy, stary, na Złotej, dobra?
Ale jaki ty masz łeb! Ja widziałem sto siedemdziesiąt cztery wejścia, ty dzisiaj o osiemnastej wystartowałeś?
No dwie godzinki temu.
Zrobiło wrażenie, bez kitu, jakby...
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Umówmy się tak, jak zarobi dużo, to cię zapraszam i robisz mi coaching w prawdziwym życiu w szachy, bo ja jestem debilem totalnym, naprawdę. W sensie, ja w szachy grałem jak warcaby, <laughs> bo mi wszyscy mówili, że tak się gra, jak byłem mały, nie? Więc możemy się tak umówić.
Ale przecież to jest obvious, że, że to zrobi dużo siana.
Wiem, dlatego spotkamy się, stary, wymusiłem spotkanie w prawdziwym życiu, no co mogę powiedzieć?
No i mamy to. A ja, ja jeszcze przypominam, mamy jeden ukryty challenge, którego nie chcę jeszcze mówić. Napisałem do ciebie, ale jeszcze chciałem ustalić tam zasady, jak poddymić jakoś zakładem, żeby była motywacja.
Dobra, stary, zakładamy się o dziesięć koła i elo.
Odda. O pięćdziesiąt złotych myślałem bardziej, ale no, może być, może być.
To słuchaj, robimy tak, bo ja powiem widzom, jakiś czas temu, widzowie, założyliśmy się o pewną rzecz.
Z góry przegrywam, kurwa, naprawdę.
Jeśli się zgadzasz na dziesięć koła zakład, to ja podaję rękę teraz w tym momencie.
Nie, dziesięć koła jest za dużo, ja ten zakład przegrywam na starcie.
Dobra, pięć koła.
Zgoda, zgoda.
Podaj rękę, stary.
Dziękuję bardzo.
Widzowie, kod XXXTentacion, pięć procent dla mnie.
Jeśli chcesz, zrobimy ci peta, znaczy w sensie, że zwierzaczka, ale musisz dać parę dni, dobra? Zrobimy ci kreta na wózku, albo po prostu kreta z szachem, albo wybierz to, co widzowie by chcieli.
I zajebiście.
No to leć se farmi, wyskakuj na górę, wyspy zgarniaj, no i co? Miłej gierki ci życzę.
Dzięki bardzo, hejka.
Let's go, widzowie, zrobiliśmy to!
Także słuchajcie, jeżeli nie weźmiecie udziału, będzie mi bardzo przykro, bo jeżeli nie dostanę swojego kodu twórcy i nie będę na tym zarabiał, no to wy na tym tracicie przede wszystkim. Twój awatar może jeździć na wózku za pięćdziesiąt robuxów?
<laughs> Nie no już, za dużo się tu dzieje. Lećmy dalej w takim razie, widzowie, bo mamy jeszcze trochę tutaj do wydania. Co ciekawe, widzowie, mamy takie fajne narzędzie Developer Stats. Ja sobie mogę zobaczyć na przykład, ile ludzi było w momencie, kiedy Bartosz tutaj streamował. Lekki wzrost w górę, gdy sobie wbił na giereczkę, więc to jest akurat mega dobre. Czy zarobiliśmy, widzowie? Nie mam pojęcia, ale lecimy dalej. Dobra, jest Marson. czterdzieści osób na streamku. Dobra, podkręcimy trochę licznik, co? Stuwa, żeby go przekonać. Płatność dokonana, widzowie.
Ja p***dolę.
<laughs> On gra w horror i się zajebał teraz.
Elo, zagrasz w mój tryb Roblox?
Twój, twój tryb Roblox? Takie będziemy grali.
O, tak, tak, tak.
To jest to, nie? Start.
Naciskaj ten przycisk.
Super nazwa jest. Chodzi.
dwa jeden trzy siedem Marson.
O.
Mega. Trzeba się, widzowie, solidaryzować z ludźmi tutaj oczywiście. <laughs>
Wybierz swojego pierwszego peta. Kur... oczywiście, że korgi.
Ale jak ludzie się cieszą w ogóle grając, to to jest niesamowite. Dobra, wysyłamy więcej pieniędzy. Dziękuję. Zapełniamy mu, widzowie, cały cel.
Proszę bardzo, Filipku.
Cel zapełniony. Bardzo pięknie, widzowie.
Bardzo piękna gra. Można korgi mieć, więc super jest. Dziękuję ci jeszcze raz, Filipku.
Proszę bardzo.
Nawet tam jakieś dziecko płacze w tle, a ja sobie skaczę w Robloxie.
Dobra, widzowie, lecimy dalej. Tutaj moja dziewczyna streamuje. O, patrzcie, jaka ładna. Chcielibyście taką, co? Mm, nie wolno.
Nie dla psa!
Jak widzicie, widzowie, ona została przyłapana na grze. Dlatego, widzowie, w tym momencie segment dla ludzi, którzy streamują sobie gierkę i ich potężne reakcje. Dzięki za granie. Dobra, widzowie, wysyłamy wszystkim po dwie stówy, a co?
Nie gadaj! Słuchaj, Pipek, możesz mi podziękować za granie.
W inny sposób.
Dziękuję ci, skarbie. Buziaczek dla ciebie. My powinniśmy ci wszyscy dziękować za wspaniałą gierkę, którą zrobiliśmy.
Chodź.
I tutaj duże serduszko dla ciebie. <laughs> A za dwie stóweczki to może ci na jakąś randeczkę wezmę, co?
O, no i widzowie, widzicie?
<laughs>
Warto mieć streamerkę. Wysyłacie hajs pod content i normalnie na randeczkę mnie weźmie tego. Dobra, kontentowiec numer jeden. Obudźmy go trochę. dwadzieścia cztery H stream. Jezu, co tu się dzieje? <laughs> Na Robux napiszmy.
O! Na Robuxy! Dziękuję bardzo, panie deweloperze! Let's go, serduszko na czacie, dziękuję pięknie!
Mamiko! Błagam, Mamiko! Dobra, let's go, lecimy do Mamiko. Siema, zagrasz w moją grę Roblox. Mamiko, jak widzicie, gra na Y F L S M P, czyli na serwerze, na którym ja też grałem, ale niestety już mnie tam nie ma. Nie no, spokojnie, Multi mnie nie zwyzywał i nie kazał mi wyjść. Tylko sam powiedziałem, że nie mam czasu, bo kurde, no taka była prawda, widzowie. Spokojnie, żadnej dramy nie ma, ale zobaczymy, czy będzie drama z Mamiko. Oho.
Siema, zagrasz w moją grę w Roblox?
Yoshi? Ja nigdy nie grałam w Robloxa, ale możesz pouczyć.
Nie no dobra, widzowie, tutaj trzeba ludziom poradnik wysyłać. Dosłownie. Roblox kropka com, robisz konto, wbijasz na Jumping Pet Simulator i jazda. Nie no, mamiczko, błagam. Chcę ci wysłać pięćset trzydzieści sześć plyny.
Roblox są większe, robisz konto większe, wbijasz na Jumping Pets Simulator i jazda.
Na co wbijam?
Women.
A to jest prawdziwy Yoshi?
Ta, prawdziwy Yoshi.
Ja chętnie z tobą w Robloxa zagram.
Tak? Kiedy?
Kiedy? Ja nie wiem.
Uuu, to my mamy takie fajne teraz ten trans...
Ale
Aha, któregoś dnia możemy zagrać. Mamy, widzowie, pewien problem. Usiądźcie, musimy porozmawiać. Wychodzi na to, że ludzie nie wiedzą, jak wejść na moją grę. <laughs> To jest duży problem. Bo wydaliśmy już tyle pieniędzy, zostało nam jeszcze tyle. W sumie tyle bym wysłał, gdyby każda z tych osób wybiła. Trzeba, widzowie, coś odwalić, nie? No Bartosz dalej gra, no bez kitu, dwa i pół tysiąca widzów na Robloxie.
Kurwa!
Kup triple jumpa.
No!
<laughs> Jaki to jest nob!
S, dobra.
Jaki bambol z niego!
Ja pier... ale łatwe. A wy noweczki pewnie skaczecie na tych pierwszych chmurkach dalej.
Tu ja z przyszłości. Siedzimy już na Discordzie po nagrywkach, po wyjściu wszystkiego i dostałem link do streamera małego, który dosłownie jak miał dziewięć widzów i, i walnął słuchawkami. To jest jakieś kino, let's go! Nie no, nie mogę mu donate'a wysłać.
dziesięć osób!
Jak się cieszy! Gościu, czemu donate'ów nie masz? Dobra, zobaczymy, jak zareaguje na mnie.
On się pyta, czemu nie masz donate'ów.
Ja! Wyślę mu, widzowie, blikiem hajs.
Co się dzieje? Marzenie spełnione!
Napisz na I G.
Nie mam I G. Mogę ci mesa podać.
Dzwonię do niego.
Czemu się Evron włącza na...
Dodaję do znajomych. Widzowie, dzwonię do niego. Halo. Stary, nie rzucaj słuchawkami, nie rzucaj słuchawkami.
Mogę dodać przyjaciela?
Poczekaj, poczekaj. Masz Revoluta czy nie masz?
Nie mam.
Kurde.
Mama idola spotkałem!
Ej, mordo, jak masz na imię?
Franek.
Słuchaj, Franek, streamujesz sobie naszą gierkę w Robloxie teraz, co nie?
No.
Zamówię P S C K sto złotych, wyślę ci dzisiaj i sobie wydaj na Robuxy w naszym trybie.
Może być, stary?
Gra dziesięć na dziesięć!
Gra dziesięć na dziesięć? Dobra, stary, ja idę zamówić PaySafe Carda. Albo nie, wiesz co zrobię? Kupię kod na Robuxy, co?
Chcę, mi się cała noga trzęsie. Nogi nie czuję.
Stary, jak nóg nie czujesz, to niedobrze, bo jak mamon wylądujesz na wózku.
Możliwe.
Weźcie to sklipujcie.
Wiesz, chłopie, że godzinę temu rozmawiałem o tym, że jakbyś wbił na streama, to zesram się?
A i co, zesrałeś się, czy nie?
Jeszcze nie.
No to nie na razie. Na razie wiesz, nie ma co. Ej, Franek, wiesz co to jest Revolut, czy nie wiesz co to jest Revolut?
Coś kojarzę.
To jest takie do płatności szybkich. Polecam ci, stary, jak już zostaniesz najlepszym streamerem Roblox, stary, to zakładasz sobie Revoluta, ci dam linka i sobie będziesz mógł nawet pięćdziesiąt złotych za friko odebrać, a na razie to ja wracam do sklepu i słuchaj, robimy tak. Wejdź teraz na stronę Robloxa główną. Jak masz Robuxa, nie? Ikonkę. Se naciśnij.
No, nacisłem.
Wysyłam ci kod i masz tam dwadzieścia pięć dolarów, czyli sto złotych ponad i sobie załaduj Robuxy.
Nie, to jest za mnie jaja robisz.
Nie, serio, załaduj, załaduj, zobacz, że działa, zobacz, że działa.
Idę do brata.
Chłopco brata zawołał! Zaraz całą rodzinę zawoła.
Nie!
Co, Franek, ile Robuxów?
tysiąc siedemset.
tysiąc siedemset Robuxów, stary, dla ciebie.
Obiec, czekaj, masz mojego brata, bo on jest moim widzem.
Grube, to chcę ci już powiedzieć.
Siema, braciak, co tam?
Nie wiem.
Dobra, ej, daj mi Franka na chwilę, daj mi Franka, stary, daj mi Franka. Oglądasz mój kanał główny?
Oglądam.
To to słuchaj, stary, będziesz na odcinku z donate'ów.
Co?
Gruby Franek, nie?
Franek, będziesz, stary, na odcineczku. Słuchaj, miłego dnia ci życzę. Trzymajcie się, chłopaki, lecę dalej. Miłego grania. Siema.
sto złotych dostałem za darmo!
Ja...
Jezus!
Nie mogę, to jest tak dobre.
Hubert, ja płaczę teraz.
O Jezu, rozpłakał się.
Jezus Maria!
Siana pisała X D.
Zamknij się, Hubert, bo właśnie spełniłem swoje marzenie.
Yo, ej, mega. Widzicie, widzowie, streamujcie jak Franek, a możecie stać się naszymi partnerami Jomao. Wystarczy, że wbijecie na naszego Discorda, tam jest w ogóle w ogłoszeniach taki wniosek, wejdziecie sobie w ten wniosek, złożycie, no i może będę wbijał do was.
Yoshi obiecuję, będę nerdził tą grę.
Ja trzymam za słowo. Dobrze, widzowie, puszczam was do przeszłości w takim razie. <laughs> Widzowie, ponownie musimy poważnie porozmawiać. Segment streamerek z Ligi Legend. Pora zacząć.
Okay, let's go.
Przepraszam, że się śmieję, już nie będę, obiecuję. Jeśli wyjdzie z gierki, stroluję gierkę, stroluję rankeda całego. Punkty pójdą się, no wiecie co, widzowie, to wtedy dostanie więcej kaski. Elo, zagrasz mój tryb Roblox?
Bere.
Wow, dzięki za stówę. Trip w Roblox? A ja nie mam Robloxa, a to się łatwo robi?
Ta, łatwiutko.
A to teraz? Tu i teraz?
Dawaj teraz, nie pożałujesz! Obiecuję ci to!
Okej, to robię.
Dobra, let's go! Kolejna osoba!
Okej, dobra, jestem. Jezu, pierwszy raz będę grała w Robloxa. Jak ktoś z nas nie ma aktualizacji?
Wyłącz tą Ligę Legend.
Wychodzę stąd.
Tak! Tak! Kolejna osoba ciągnięta, widzowie, w sidła.
<gasps> Wybierz tego pierwszego pyta. Ja będę pieskiem. Lubię pieski.
Dobrze, wbiła. W takim razie trzeba wysłać pieniążki. Dziękuję. Miłej gry. Wysyłamy kolejną stówę.
No stałam na chmurce przecież. Dzięki ci za dwie stówki dzisiaj już. Dzięki. Buziak dla ciebie.
Nie, no miła streamerka Ligi Legend, naprawdę. Myślę, widzowie, że zaliczamy. Znaczy... No, Ladies Car. Oj, C C, wbijamy. Elo, zagrasz mój tryb Roblox?
Jezu!
<laughs> Ale ją przestraszyliśmy.
Nigdy nie grałam w Robloxa, ale jak bardzo ci zależy, to mogę.
Zapraszam.
A kiedy chcesz, Fifi?
No najlepiej teraz.
Najlepiej teraz? Nie no, teraz to nie mogę, bo umówiona na horror jestem.
No nic, widzowie, rip pieniążki. Lukion. Elo, <laughs> zagrasz mój tryb Roblox? Mam nadzieję, że nie zagra, bo musiałbym mu wysłać sześć tysięcy trzysta trzydzieści cztery złote.
Stary, jak, jak ja bym zrobił w jednym procencie.
Dziękuję Yoshi za dwieście złotych. Oj kolego, do złego streamera się zgłosiłeś. Ja niestety nie jestem fanem Roblox.
Dobra, napiszmy mu, że stracił sześć koła. Sadgę. Chciałem wysłać jeden pyliny za każdego widza cudownego. Miłego dnia. Dobra widzowie, wysyłamy w takim razie pięćset pyliny. No i powiedzmy, kurde, no powiedzmy o Waste'cie, no. Miejmy nadzieję, że sprawimy przykrość Lukiemu. <laughs> Nie no, Luki, przepraszam.
To współczuję, mordeczko.
To jest końcówka.
Jak zmarła, to współczuję.
Dziękuję Yoshi za pięćset złotych, w sumie to siedemset.
Nie ma problemu, stary.
Aż mi głupio, nie? Tyle kasy dostawać, a, a niestety nie zagram w twój tryb Roblox.
Sadgę.
Życzę powodzenia.
Dziękuję pięknie.